Hej, tu TMR i dzisiaj <laughs> trzeci filmik już, uwaga kochani. No i jak widzicie, skończyłam kolejny projekt Drastika, którego w sumie nie robiłam zbyt długo. Jakoś tak skończyły mi się w tym czasie, wiecie, pędzle mi się popsuły i wernik mi się skończył, no i wzięłam się w tym czasie za niego, więc jakoś tak w miarę szybko mi się udało go, wiecie, skończyć. I w ogóle przygotować pod malowanie. No i tak, jest to koń zombie, jak widać. Zrobiony z ogiera fiordzkiego z kolekty. Jakoś tak go miałam. On już w ogóle był bez... On miał uszy czy nie miał uszu? Nie, on już chyba nie miał uszu, z tego co kojarzę. Nie, ten fiord już nie miał uszu w ogóle. Miał taki pysk, wiecie, wcięty, zamazany jakąś masą dziwną plasteliną. Nie fajnie to wyglądało. Więc i tak, i tak na Drastika by musiał iść. No ale tym sposobem właśnie... I grzywę już chyba nie miał też, z tego co kojarzę. No nieważne. No i tym sposobem właśnie postanowiłam, że zrobię konia zombie. Ktoś z Was na grupie już jakiś czas temu mi to zaproponował. Nie pamiętam kto, ale było, że ktoś czeka na konia zombie. No to mówię, kurczę, to zrobię go. No i jakoś tak wyszło, poszukałam sobie w internecie różnych przykładów i w końcu znalazłam to, co chciałam <laughs> znaleźć. No i mniej więcej na tym, wiecie, tak dałam się ponieść fantazji, że tak powiem. Konik jest na sprzedaż, tylko że on jest póki co zarezerwowany do wieczora. Także zobaczymy, czy się sprzeda, czy nie. Jeśli nie, no to wiadomo, będzie można go sobie kupić. Uznałam, że nie będę go wystawiać na licytację, mimo że naprawdę dużo osób się o niego pytało, dlatego że no tam na Allegro jest strasznie wysoka prowizja i nawet jeśli chodzi o tego konika źrebaka, co tutaj teraz sprzedaję, to myślę, że i tak w ogóle na nim nie zarobię, bo jak on jest za 2 zł, wysyłka jest za 15, będę musiała złoty 70 zapłacić prowizji, czyli jakbym zarobiła na nim ile? 30 groszy tak naprawdę, więc to jest bez sensu totalnie, no ale dobra, jak już dałam, to dałam, <laughs> cóż, bywa. No więc tak, tak on wygląda, ma trochę dziur, jest taki trochę makabryczny, ale mi się ogólnie mega podoba. Aż żal mi go sprzedawać, powiem szczerze. Trochę roboty z nim było w sumie, nie powiem, że nie. Nawet jedno oko mu wydubałam, <laughs> do prawej, jak widać tutaj. Ma normalnie dziurę zrobioną. No ale ogólnie mi się podoba, nawet zobaczcie, tutaj taką rękę odbiłam z krwi. Wystają mu kości, tutaj żebra, tutaj mu kość wystaje, tutaj mu kość wystaje i tutaj łopatka też mu wystaje.
No, także wygląda tak. Mi osobiście się mega podoba, nie wiem jak Wam. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, czy lubicie tego typu modele. O, jeszcze tutaj mu wystaje kość na dole. Czy lubicie może tego typu modele, czy jednak wolicie bardziej w normalne konie, że tak powiem. Bo wiem, że dużo osób lubi te klimaty, a w Polsce no bardzo rzadko w ogóle idzie coś takiego spotkać w tej chwili. No, bo ja go nie będę tykać, bo to wszystko, co jest takie świecące, no to zrobiłam lakierem błyszczącym i on teraz sobie ładnie schnie. Według mnie wygląda super. O, jeszcze raz go przejadę. No i oczywiście dodam tego typu filmik na TikToka. <laughs> Też będzie pokazany. Jakoś. <laughs> Dobra, no to ja w sumie muszę kończyć już powoli. Nie mam nic więcej o nim do powiedzenia. Sami musicie ocenić, czy wam się podoba, czy nie. Czekam na wasze szczere komentarze pod tym filmem. No to dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!